Dzień dobry. Od razu słyszę przy wadze takie słowa: cieszę się na jakiś koniec. Cieszę się na koniec. I ja to osobno Państwu sprawdzę. Cieszę się na koniec, na jakiś koniec. Dobra. Dobra, a tymczasem zobaczymy, co u Państwa. <clears throat> Waga. No rzeczywiście jakiś koniec. Naprawdę, coś tutaj mocnego. No, pokazuje się waga. Pokazuje się waga, która mówi: cieszę się, że nie muszę już oglądać kanałów tarotowych. No bo nie jest mi to już potrzebne. W jakimś momencie życia było, przez jakiś czas było, a teraz czuję ulgę, bo już nie muszę tego słuchać. Nie muszę się konsultować, nie muszę się kontaktować. Wiem, na czym stoję, wiem, na czym polega moje życie. Jestem wyedukowany duchowo. Nie potrzebuję mentorów. Prawdziwych czy fałszywych to już jest inny temat. Niemniej jednak <clears throat> cieszę się, że już nie muszę. No rzeczywiście. Waga jest bardzo dobrze już poinstruowana. Waga się chyba kształciła na jakichś takich kursach duchowości i coś w tym rodzaju, ponieważ bardzo dużo rzeczy tutaj się tak zamyka energetycznie, bardzo dużo trudnych rzeczy. Tak emocjonalnie tutaj, niezdecydowanie, niemożność podjęcia decyzji, tego rodzaju rzeczy. I to się jakoś tak kończy. Tu duchowość bardzo pomogła. Ja już nie potrzebuję tego kierunkowskazu. No rzeczywiście.
Już wiem, już na tyle wiem. Na tyle, na ile potrzebuję, to wiem. A skąd aspekt, że się cieszę? Aha. Dlatego, że waga potrzebowała tarotowych wskazówek w sprawach miłosnych, takich okrutnie miłosnych, czytaj kochankowie, natomiast i romanse. Natomiast cieszę się, ponieważ już umiem, mam w sobie tę asertywność miłosną. Umiem rozpoznawać, kiedy ktoś mnie oszukuje. Wiem, kiedy byłem manipulowany. Wiem, czym się charakteryzuje manipulacja. <clears throat> Widzę zachowania takie faktyczne, czyny osób, które obiecują gruszki na wierzbie. To jest romans i jego przykre konsekwencje od podszewki. Waga pokazuje, że temat opanowała, nie potrzebuje już takich konsultacji. Ten czas minął, słyszę, ten czas minął. Dlatego, że waga już jest samodzielna. Czy osoba z silną wagą, może w ten sposób. Jestem silny, jeżeli chodzi o ten temat. Dużo się dowiedziałem, dużo praktycznych, fajnych rzeczy. I z tą wiedzą idę dalej, ale już bez pomocy tarotowych pomocy. Już mi to jest niepotrzebne. Mhm. Tak. Słyszę, że wszystko się tutaj dobrze skończyło. Wszystko się dobrze kończy. Uwaga. Znowu miłość się pokazuje. Temat złości, temat pretensji. Takie wyzwolenie się z trudnych aspektów miłości, że nie ma jakichś oczekiwań wobec mnie, ale takich wydumanych, totalnie irracjonalnych. Jako forma czy próba zmanipulowania mnie. To ja już wiem, w co się tu gra. Tak więc no, nie można mnie już oszukać. Taki margines zrobię. Ostatnio, nie wiem jak u innych czytających, u mnie mają Państwo ostatnio dobre takie czytania, takie pokojowe, zmierzające w dobrą stronę. Koniec marginesu. Czyli miłość i te pretensje, te jakieś wydumane, wytyczne, zupełnie od czapy, Doprowadzające mnie do utraty najzwyczajniej w świecie. Do tego, że ja byłem zawsze na tej przegranej pozycji. Czyli mówimy tutaj o mojej naiwności, która wyparowała. Bo ja umiem się kontaktować ze sobą. Ja ze sobą nawiązałem taką więź opartą na zaufaniu, która nie pozwala mi i nie pozwoli już nigdy na to, żeby być tak oszukanym w tak nieprzyjemny sposób. Bardzo się cieszę i wręcz jestem dumny z tego, że posiadłem taką wiedzę. Że już sobie poradzę. Bez cudzych rączek trzymających mnie ciągle i prowadzących w nieskończoność. Teraz ja sam. Ja już sam tutaj potrafię rozprawić się z problemem emocjonalnie, psychicznie i fizycznie. I wzrastam. I już wiem, że problemy mnie ominą. No, mogę tylko Państwu gratulować, co właśnie robię, bo trudna robota tu została wykonana i wszystko dobrze się skończyło. Uwaga. Tak. Szczęśliwe zmiany. Szczęśliwe zmiany, które nastąpiły. Nic, tylko się cieszyć. Tutaj. <clears throat> Waga, energetyka wagi. Niech spłonie ogniem wszystko to, co było między nami. Czyli już waga zdecydowanie jest pogodzona z kolejnością zdarzeń. Zostawiam ciężar mojego przeznaczenia. Opuszczam to. Zostawiam, zrzucam już. No ponieważ się rozpuścił, no to ze mnie wyszło. Mógłbym się zmienić i chcę. Szczęśliwe zmiany. Najszczersze gratulacje i niech ta wiedza służy jak najdłużej. W ramach autoprotekcji. Wszystkiego dobrego i trzymam kciuki. Dziękuję.